1989 roku mówiono nam, macie demokrację, państwo jest wasze. Byłem jednym z tych, którzy uwierzyli, że przy okrągłym stole rzeczywiście doszło do porozumienia, zgody narodowej. Będziemy żyli długo i szczęśliwie i naprawdę władzy zależy na tym, żeby naród polski rósł, by ludzie żyli dostatnio, a Polska rosła w siłę. Wszyscy w to wierzyliśmy. No, było parę osób, był właśnie na przykład Kornel Morawiecki. O, jest, witam się, Kornelu. Teraz dopiero zauważyłem, taki skromny człowiek. Był świętej pamięci profesor Jerzy Przystawa, gorący orędownik zmiany ordynacji wyborczej. Demokracja to rządy ludu, czyli państwo pod kontrolą obywatelską. Obecnie państwo oczywiście nie jest pod kontrolą obywatelską, tylko państwo jest pod kontrolą pewnej neoarystokracji, tych partii urzędniczych klanów, które uwłaszczyły się na Polsce w 1989 roku i żyją w symbiozie po dziś dzień. Raz na 4 lata zmieniają się przy przysłowiowym korycie. Jeden drugiemu nie zrobi krzywdy, kruk krukowi oka nie wykole. Zwróćcie uwagę, ja to nie mówię, czy był winny, czy był niewinny, bo nie wiem. Natomiast zwróćcie uwagę na ostatnie głosowanie w Sejmie w sprawie pana Zbigniewa Ziobry. 8 lat babrali się w tej sprawie, 8 lat, odwracali uwagę publiczną od spraw istotnych, bardzo ważnych, a następnie skończyło to się głosowaniem takim, że właściwie to jest po staremu. Nie było tego precedensu. Nie było precedensu, ja powiem szczerze, liczyłem na to, że jednak jakiś precedens powstanie, nie dlatego, żebym źle życzył panu Ziobrze, powiedziałem, nie wiem, ale dlatego, że zaistniałby precedens, że w końcu któryś z nich w ogóle tłumaczy się z tego, co zrobił. A oni to załatwili tak, że my dzisiaj nic wam, a wy jutro nic nam. I się będzie kręcić, aż doprowadzą wszystko do końca. Demokracja to rządy ludu, demokracja to przede wszystkim kontrola obywateli nad władzą. Żeby obywatel mógł mieć kontrolę nad władzą, to musi przede wszystkim, musimy zmienić konstytucję. My nie chcemy z nikim wchodzić w koalicję. My chcemy, aby Sejm był konstytuantą, by teraz, te lata najbliższe, poświęcić ratowaniu ojczyzny, poświęcić przede wszystkim tworzeniu nowego, przyjaznego obywatelowi prawa. Musimy zmienić ordynację wyborczą. Musimy znieść próg referendalny.
No bo niby dlaczego? Albo zróbmy rzecz jeszcze inną. Skoro w artykule 4 Konstytucji napisane jest: władza należy do narodu i naród ją sprawuje albo w sposób bezpośredni, albo poprzez swoich przedstawicieli i przy referendum mamy 50% próg frekwencyjny, to wprowadźmy 50% próg frekwencyjny przy wyborach. Chciałem przypomnieć, że przy ostatnich unijnych do Parlamentu Europejskiego było około 20%. Nie mielibyśmy reprezentacji. Dlaczego o tym nie mówicie w mediach? Ale to się wytnie.
Ja wprowadzę może, skoro mówimy o wprowadzeniu, to...
Ja czekaj, ja się rozgrzewam dopiero, ja damy radę.
Ale już niech wejdą, niech wejdą.
Ale niech wejdą, proszę bardzo, demokratycznie.
Stanisław Tyszka, Alan Klimala.
I Alan Klimala.
No to żeby się nie rozwijać, jeszcze tylko szybko streszczę. Czego ja osobiście bym chciał? Zmianę ordynacji wyborczej, zniesienia progu referendalnego, systemu prezydenckiego, gruntownej reformy wymiaru niesprawiedliwości, a w tym, bo to o tym nigdy nie mówiłem, wybór sędziów sądu tego szczebla podstawowego w wyborach powszechnych, wybór prokuratora generalnego w wyborach powszechnych, jawność oświadczeń majątkowych sędziów, możliwość rejestrowania kamerą przebiegu procesu sądowego, system trial, czyli dzień po dniu rozprawa i żadnego przenoszenia z drugiej instancji z powrotem do pierwszej, bo zanim sprawa się wyjaśni, wielu się powiesi. A o reszcie eksperci, bo ja tylko piosenki śpiewam.
Moi drodzy, najwyższy czas, byśmy skończyli z tym marazmem toczącym polski ustrój od 26 lat. Jako świadome społeczeństwo jesteśmy zobowiązani zdać sobie sprawę z faktu, że najważniejszą, że kwintesencją demokracji jest instytucja referendum. Bo w prawdziwej demokracji to obywatele decydują o kierunkach zmian ich państwa.
Niestety w tej obecnej, przepraszam, się tak w sumie gadatliwy jakiś się zrobiłem, ale przy tej obecnej zauważcie jedną rzecz, jakie potężne pieniądze wpakowała ta dawna komuna w konstytucję Kwaśniewskiego, w referendum w sprawie konstytucji Kwasa. Ile było ludzi przy urnach referendalnych wtedy? 42% chyba. Jakaś połowa zadecydowała za, a reszta przeciw. 6 milionów ludzi zadecydowało za tą konstytucją, zresztą fatalną dla nas obecnie. Raptem 3 razy mniej niż przy obecnym referendum w sprawie ordynacji i zmiany ordynacji, gdzie była sekowana, atakowana w mediów. Wyciągnęliście wszystkich tych swoich profesorków, którzy zawdzięczają swoje tytuły naukowe przede wszystkim układowi i temu systemowi. I tych ekspertów wyciągnęliście na wierzch, żeby tylko zostało po staremu. To jeszcze, profesorze, zostaniesz ambasadorem, jak będziesz grzeczny. Przepraszam, dalej.
Moi drodzy, świętym obowiązkiem każdego demokratycznego kraju jest dbanie o to, aby organizacja referendum przybrała formę najwyższej rangi państwowej. Nie może być tak, jak było ostatnio, że jeżeli pytanie w referendum nie pasuje władzy, to przykrywa ona kurtyną milczenia fakt jego organizacji.
Komorowski, oddaj moje 100 milionów.
Rozwiązanie jest banalnie proste i Paweł już je wspomniał. Należy zlikwidować 50% wymagany próg frekwencyjny. I ja mogę się z Państwem założyć, że w myśl zasady Polak mądry po szkodzie, jak raz, drugi, ewentualnie trzeci, 10% społeczeństwa zadecyduje o kwestiach, które będą wpływały na codzienne życie reszty, to ona się bardzo szybko nauczy korzystać ze swoich praw. I najważniejsza kwestia. Jeżeli jakaś organizacja, jeżeli zwykli obywatele zadadzą sobie tyle trudu, aby zebrać 500 000 podpisów pod wnioskiem o rozpisanie referendum, to władza ma obowiązek je rozpisać.
Szanowni Państwo, a propos demokracji. Od 25 lat elity czy pseudoelity trzeciej RP powtarzają nam, że żyjemy w demokratycznym państwie prawa. Zastanówmy się chwilę, jak to prawo wygląda. Nowelizacja na nowelizacji, nowelizacją pogania, 150 poprawek do samej ustawy o podatku PIT. W ciągu ostatniego roku...
Zobaczył. Podatek VAT.
PIT-u, tak.
No bo nie wiem, 150 osób.
Ale w ciągu ostatniego roku codziennie ustawodawca uchwalał nowe przepisy, które zajmowały 103 strony ustaw, rozporządzeń i tak dalej. To całe prawo wszystkich nas obowiązuje. Wszystkich nas obowiązuje, ale gdyby ktoś chciał rzeczywiście być na bieżąco, to musiałby spędzać 3,5 godziny codziennie, żeby to wszystko przeczytać. W związku z tym pytanie powstaje, komu to prawo służy, dla kogo to prawo jest? To prawo jest dla polityków i dla urzędników, którzy chcą wykazać, że coś w ogóle robią.
No nie tylko, że coś w ogóle robią. Wiele z tych przepisów jest tworzonych ad hoc po prostu, żeby załatwić swoje jakieś tam partykularne interesy. Nie będę teraz przy kamerach mówił, za szybko o tym mówić, ale wiele rzeczy w życiu widziałem. I widziałem rzeczy takie, które widziałem. Wielokrotnie tworzą przepisy pod siebie, mówiąc w wielkim skrócie już najzupełniej poważnie. Po prostu pod siebie, żeby załatwić swoje prywatne różne sprawy. A ponieważ tych przepisów jest tak wiele, jeden się przykryje drugim. Na przykład, żeby nie zrobić, nie wiem, nie zapłacić podatku, wystarczy zmienić jakąś ustawę, przez którą się przeinterpretuje drugą ustawę, a ta wpłynie na trzecią ustawę i jest pozamiatane. Już nie płaci podatku jeden, drugi czy trzeci. Robiono na przykład rzeczy takie, że czasowo dla tylko ściśle wtajemniczonego grona były jakieś specjalne ulgi na budowę apartamentów i tak dalej, i tak dalej, przez 2 lata. A potem cichutko się wyciszało, to odwoływało się w jakiś sposób ten przepis i kilka osób, te, które miały przyrobić, tę kasę przyrobiły. Na tym to polega i się kręci. A ośmiorniczka przy tym to padlina, no.
Oprócz tych partykularnych interesów, które oni załatwiają tym nadmiarem prawa, ono się przekłada na to, że nasza wolność, nasza przedsiębiorczość jest coraz bardziej ograniczona. Obywatele, przedsiębiorcy żyją w ciągłej niepewności, prawda, czy nie wymyślą jakiegoś nowego zakazu, nie narzucą jakiegoś nowego obowiązku. W związku z tym my, jako ruch Kukiza, opracowaliśmy projekt ustawy o deregulacji systemowej. To jest projekt, który przedstawimy jako pierwszy w nowym Sejmie.
Nie, myśmy już przedstawiali ten projekt. Myśmy zwołali konferencję prasową w tym celu. Przyjechały media, ale media nie napisały, nie powiedziały, nie pokazały. Bo przecież Kukiz nie ma programu. Ale wy macie jedynie słuszne, wykończyć naród.
Ta ustawa zrobi dwie rzeczy. Po pierwsze, ona ustali nowe ramy tworzenia prawa, tak żeby prawo było tworzone pod kontrolą obywateli i dla obywateli, a nie dla urzędników i polityków. A po drugie, ona stworzy ramy do generalnego przeglądu polskiego ustawodawstwa i do wyrzucenia większości tych szkodliwych przepisów na śmietnik historii.
Dziękuję, Staszek, i popatrzcie sami, jak to dobrze, że mam takich ludzi koło siebie, spokojnych, stonowanych, merytorycznych Staszków, a ja mogę sobie zostać nadal artystą.
Stanisław Peszka, Alan Klimala. Dzięki.
Dziękuję wam bardzo.
Bogactwo.
Filar drugi. Kontrola obywatela nad pieniędzmi. Mnie się to słowo bogactwo nie podoba, ale to oni wymyślili. Powiedziałem, dobra, skoro demokracja, niech zostanie bogactwo. Bogactwo mi się kojarzy z czymś, no, niezbyt fajnym. Kontrola obywatelska nad pieniędzmi i poczucie bezpieczeństwa bytu. To wystarczy. Poczucie bezpieczeństwa bytu. A nie sytuacja taka, że wziąłeś kredyt. No oczywiście pierwszy dzień to jest radość totalna, wiadomo. Mam kredyt, mam kasę, buduję, będę miał gdzie mieszkać, ale potem, ilu z was to zna? Zasypiasz z kredytem i budzisz się z kredytem i cały czas myślisz, Jezu, a jak mi wezmą dom, jak mi wezmą mieszkanie, co to będzie? Oczywiście wcześniej dziesiątki reklam w telewizji, które mówią, weź mnie. Gdzie jest nadzór finansowy państwa? Gdzie jest kontrola, ochrona interesów obywatela? Gdzie jest państwo? Gdzie było państwo w sytuacji, gdy pan, nie będę wymieniał jego nazwiska, ale byłem z nim dzisiaj w programie telewizyjnym, zachęcał ludzi do brania kredytów we frankach. Bierzcie, zyskacie na tym. Franki czy złotówki, niewiele to się różni. Z jednym przypadku mamy, w tym pierwszym przypadku mamy do czynienia z oszustwem, a w drugim przypadku ze zwykłą, normalną, powszechną lichwą. Lichwa. To nie jest kredyt. Wiem coś o tym.
Mówimy o obywatelskiej kontroli nad pieniędzmi. Powiedzą mi rządzący, przecież obywatel wie, ile ma wydawać i tak dalej, on ma kontrolę. Nie. Kontrolę nad naszymi pieniędzmi mają obce korporacje i banki. Oni kontrolują, jak co ma wyglądać. Wspomniał Staszek tutaj o bardzo ważnej rzeczy, o tym nadmiarze przepisów podatkowych, o tej wielości. Ludzie mówią, trzeba zmienić system podatkowy. Ja mówię, jaki system podatkowy? Tu nie ma systemu podatkowego. Tu nie ma systemu podatkowego. To są dziesiątki tysięcy przepisów, dzięki którym korporacje i banki posiadające kasę na wysokiej klasy specjalistów od prawa podatkowego są w stanie wyprowadzać z Polski pieniądze. Po to, by w ten sposób, że po prostu te przepisy omijają. Blisko 50 miliardów dolarów zostało wyprowadzone z Polski przez korporacje w latach 2008-2012. I Polska w tym względzie zajmuje, jeżeli chodzi o wyprowadzanie z Polski pieniędzy, zajmuje pierwsze miejsce w Europie i trzecie na świecie chyba. Nie, przepraszam, w pierwszej 20 świata. Przepraszam za to trzecie jeszcze raz. Przyznaję się do błędu, to nie było trzecie, to było 20, a przepraszam, bo jeszcze zostanę pozwany do sądu w trybie wyborczym. Czym my jesteśmy? Polską? Niezależnym państwem? Nie. My jesteśmy kolonią. My jesteśmy kolonią, którą trzeba wyczesać z kasy, a jak kasy mało, to weźmiemy wasze dzieci i będą tyrać u nas za połowę ceny i budować potęgi naszych państw. A propos dzieci. Kto dał im prawo zadłużać państwo na koszt przyszłych pokoleń? Każdy dzieciak się rodzi w tej chwili z 80 tysiącami długu. Każdy obywatel Rzeczpospolitej Polskiej. Jeśli będzie niższa demografia, wszystko na to wskazuje, to ten dług będzie jeszcze większy. Więc co trzeba zrobić? No przede wszystkim zrównoważyć budżet. To jest rzecz zasadnicza. Trzeba uszczelnić VAT. To, o czym mówiłem wcześniej. Staszek wspomniał o deregulacji systemowej, więc nie będę jej rozwijał. Jedno powiem. Pamiętacie, mówię tutaj do nastolatków w moim wieku, ale pamiętacie przełom lat 80. i 90., kiedy w Polsce, pamiętacie te łóżka z pomarańczami rozłożone na bazarach i tak dalej, i tak dalej. Wtedy mieliśmy najwyższy wzrost, niespotykany w naszej historii wzrost gospodarczy. A